Zastanawiałeś się kiedyś, co ojciec Pio chciałby Tobie dać, powiedzieć o narodzeniu Pana Jezusa? Napisał ojciec Pio do Ciebie list? Tak. Mam dzisiaj list od ojca Pio do Ciebie. Przeniesiemy się za chwilę do Betlejem i zobaczymy tą piękną scenę narodzenia Pana Jezusa. Samaria. Medytacja o Bożym Narodzeniu Ojca Pio. W sercu nocy, w najsurowszej porze roku, w najmroźniejszej grocie, w miejscu przeznaczonym dla bydląt niż ludzkiego stworzenia, w pełni czasów przyszedł na świat obiecany Mesjasz. Jezus, Zbawiciel ludzi. Bez zgiełku wokół Niego wół i osioł ogrzewają nowonarodzone, ubogie dzieciątko. Obok adorują je pokorna niewiasta i utrodzony ubogi mąż. Czyż nie słychać kwileń i płaczu Bożego pacholęcia? Poprzez ten płacz i kwilenia ofiaruje ono Bożej sprawiedliwości pierwszy okup naszego pojednania. Od dobrych 40 wieków jest ono oczekiwane. Patriarchowie z utęsknieniem wzywali jego przyjścia. Święci pisarze jasno prorokowali o miejscu i czasie jego narodzenia, a jednak wszystko jest milczeniem i wydaje się, że nikt nie był świadomy tego wielkiego wydarzenia. Dopiero trochę później te dziecię zostaje odwiedzone przez pasterzy bacznie strzegących stada owiec na łąkach. Zostali oni powiadomieni o tym głośnym wydarzeniu przez duchy niebieskie i zaproszeni, aby udać się do jego groty. O chrześcijanie, ileż jest nauk, które wypływają z groty betlejemskiej. Ach, jaką miłość musi czuć serce do tego, który dla nas stał się samą czułością. Ach, jakie pragnienie musielibyśmy rozpalić, by zaprowadzić cały świat do tej pokornej groty schronienia Króla Królów, większego od każdego królewskiego pałacu. Ponieważ jest ono tronem i mieszkaniem Boga. Prośmy więc to dziecię, by Prośmy więc to Dziecię Boże, by przyodziało nas w pokorę, ponieważ tylko dzięki tej cnocie możemy zakosztować w tym przepełnionym Bożą czułością misterium. Lśnią pałace dumnego Izraela, jednak nie w nich wzejdzie światło dla świata. Zuchwali z powodu ludzkiej wyniosłości, opływający w złoto i dostatek możnowładcy narodu żydowskiego i pełni próżnej wiedzy oraz pychy kapłani świątyni jerozolimskiej. Wbrew prawdziwemu zmysłowi Bożego objawienia oczekują Zbawiciela nazbyt pomniejszonego, a przecież przychodzącego na świat w ludzkiej wielkości i potędze. Lecz Bóg, który zawsze bacznie zważa na zawirowania mądrości tego świata, rozproszył ich zamysły i wbrew oczekiwaniu tych, którzy są pozbawieni Bożej mądrości, schodzi do nas w największym uniżeniu. Rezygnuje nawet z narodzenia się w nieokazałym domu Józefa. Rezygnuje także ze skromnego mieszkania wśród krewnych i znajomych w mieście Judy i prawie jako wyrzutek ludzkości prosi o schronienie i pomoc jak dla nędznych zwierząt. Wybierając ich siedlisko na miejsce swoich narodzin, by ich oddech rozgrzewał jego kruche ciało, obiecuje, że pierwszy hołd zostanie mi złożony przez ubogich i prostych pasterzy i że on sam za pośrednictwem swoich aniołów poinformuje o tym wielkim misterium. O mądrości, o mocy Boża czujemy, że w zachwycie musimy zawołać za Twym apostołem Pawłem. Jak niepojęte są Twoje sądy, jak nie do wyśledzenia Twoje drogi. Ubóstwa, pokora, uniżenie, pogarda otaczają słowo uczynione ciałem. Lecz my w ciemności otulającej słowo, które stało się ciałem, rozumiemy jedną rzecz. Słyszymy jeden głos, dostrzegamy jedną szlachetną prawdę. To wszystko uczyniłeś z miłości. I zapraszasz nas nie do czego innego, jak tylko do miłości. Mówisz nam o niczym innym, jak tylko miłości. Dajesz nam nieco innego, jak tylko dowody miłości. O mądrości, o mocy Boża. Czujemy, że w zachwycie musimy zawołać za Twym apostołem Pawłem. Jak niepojęte są Twoje sądy, jak nie do wyśledzenia Twoje drogi.
Ubóstwo, pokora, uniżenie, pogarda otaczają Słowo uczynione ciałem. Lecz my w ciemności otulającej Słowo, które stało się ciałem, rozumiemy jedną rzecz. Słyszymy jeden głos, dostrzegamy jedną szlachetną prawdę. To wszystko uczyniłeś z miłości i zapraszasz nas nie do czego innego, jak tylko do miłości. Mówisz nam o niczym innym, jak tylko o miłości. Dajesz nam nie co innego, jak tylko dowody miłości. Niebieskie dzieciątko cierpi i kwili w żłobie, aby przybliżyć nas do umiłowanego, zasługującego na zbawienie i poszukiwanego cierpienia. Jemu brakuje wszystkiego, dlatego my uczymy się od niego porzucenia dóbr i ziemskich dostatków. Ono znajduje upodobanie w pokornych i ubogich czcicielach, żeby zachęcić do miłości ubóstwa. Ono przedkłada towarzystwo maluczkich i prostych nad wielkich tego świata. To niebieskie dzieciątko, całe łagodne i słodkie, poprzez swój przykład pragnie wzbudzać w naszych sercach te szlachetne cnoty. Ażeby w udręczonym i wzburzonym świecie nadszedł czas pokoju i miłości. Jego palec od narodzin wskazuje na misję, którą jest pogarda tego, co świat kocha i poszukuje. Ach, padnijmy przed żłóbkiem i wraz z wielkim Hieronimem, świętym, pałującym miłością do Dzieciątka Jezus, bez zastrzeżeń ofiarujmy Mu, Dzieciątku, całe nasze serce. Obiecajmy podążać za Jego pouczeniami, które płyną do nas z groty betlejemskiej i głoszą wszystkim będącym tu na ziemi marność nad marnościami, wszystko marność.